Widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Fifkę, jak gramy. Tu mój kuzyn, ja gram Polską, on gra Brazylią.
Z Lusail Stadium witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Jackowski.
Patrzcie. Pady.
Nastał dzień, którego wyczekiwali wszyscy miłośnicy futbolu.
Grasz?
No.
Właśnie dziś tutaj wyłonione zostanie mistrz
Jestem Brazylii, nie?
No ja Polska.
świata.
O finał gramy.
Już tylko jeden gwizdek dzieli nas od niepowtarzalnych emocji, które
Tak?
No patrz, nie widzisz?
towarzyszą każdemu finałowi takich rozgrywek.
Dobra, zaczynasz.
Dobra.
Reprezentacja Brazylii zmierzy się z Polakami.
Czasem, gdy chce się komuś udowodnić doniosłość jakiegoś wydarzenia, mówi się, że to jak finał Mistrzostw Świata. Drodzy Państwo, tym razem to nie jest jak finał Mistrzostw Świata, to jest
A ty dobry jesteś.
A mówiłem, że kiedyś grałem, nie?
finał Mistrzostw Świata, a jedna z tych drużyn zdobędzie dzisiaj puchar.
No.
Powiedzieć piłkarska uczta to tak jakby nic nie powiedzieć.
O ty! Nie! O, spalony, spalony, spalony.
Nie.
Sędzia gwizduje spalonego.
Kurde.
Spalony, zatopiony.
A tak zagrają dziś Brazylijczycy. Między słupkami stanie Ederson. Dalej w formacji
Zostaw mnie.
Dobra.
obronnej Marquinhos wystąpi razem z Thiago
No ty.
Chronię.
Silvą. Casemiro oraz
Ha!
A faul, faul!
zagrają na środku pomocy.
No nie było
Faul, faul, kurwa.
Sztab szkoleniowy
faulu.
Faul, faul.
wystawił Richarlisona.
Ja mówię, że faul.
Nie było.
No, dzięki za podanie.
No nie!
Oto wyjściowa jedenastka biało-czerwonych. Wojciech Szczęsny w bramce, Piotr Zieliński oraz Grzegorz Krychowiak zagrają na skrzydłach. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Weź ty mnie nie dotykaj tym padem, jak ty grasz.
Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie.
O kurwa. Nie.
Dawaj.
Nie!
Dawaj!
Nie!
Szansa, czy przełamie?
Gol!
Nie!
Jest! Jest! Bronię!
To było?
Bronimy!
Jezu!
Rożny masz.
O, dobra, dobra, dobra. Dawaj.
Mają pomysł na krótkie rozegranie.
Nie!
I uderzenie zablokowane.
Dobrze, biegnę! Teraz biegnę!
Nie, dobra. Dobra, dobra.
Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu.
Winicjusz. Ajajaj. Jest!
Nie no!
Jest! Jest! Masz rożny znowu.
Krótko gra, chce tym zaskoczyć.
Nie. Dobra.
Podanie do Freda. Mógłby to strzelić, ale piłka mija bramkę.
<gasps> Co to było? Dobra. Podam teraz do Krychowiaka. I co? I co? I gorąco!
Nie, nie, nie!
Gorąco ci już! Tak!
Przeciwnika.
Ja pierdolę!
Gol! Jest! Jest!
Nie!
Wygrywam z nim 1-0.
I gola! Wynik otwarty! No, czekają nas.
1-0 z tobą wygrywam. Co tam?
Ja pierdolę.
Co tam?
Zaczynasz.
Dobra, zbieram.
Zielińskim strzeliłem.
Brazylijczycy na pewno będą chcieli szybko odrobić straty.
Nie, nie będą chcieli. Po takiej porażce.
Paqueta.
I patrz to, ty tyle próbowałeś razy strzelić, a ja podeszłem i bramka.
Richarlison teraz. Piłka do Richarlisona.
No właśnie. Kurde.
Dobra interwencja, strzał gorszy.
Nie!
Ja chcę podać teraz. Dobra.
Polacy sporo biegają, tyle że za piłką, a nie z nią. Tyle że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
A pa jaka Polska mocna, ty jej nie pokonasz.
Tymczasem może się to zrobić groźnie.
Przecież ja zaraz drugą bramkę ci strzelę, pato.
Nie!
No pato! Kończę z tobą.
Nie!
I 3, 4.
Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Pierdolę.
Tak, bramka!
I co? I co?
No nie, no pierdolę, znowu zaczynam.
I co? 2-0, 2-0. Zaczynasz.
No to szansa na końcowy sukces Polaków.
Mówiłem, że ja cię rozwalę.
Tak, to mamy 2-0.
Przecież ja mówię, ale się nie powtarzam.
Grzegorz Krychowiak.
Pato, pato. A faul,
Jeszcze.
I tym udanym wyjściem skasował atak rywala.
faul, faul. Nie no, kurde.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
Minuta.
Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Szansa na poprawę wyniku.
Jest.
Kurde!
Dobra, widzowie, my się za chwilę widzimy.
Pierwsza połowa meczu na stadionie Lusail.
Teraz takie coś, o. Wyż tą nogę. O, zaczynam.
Zaczęli. To już ostatnia bitwa, ostatni rozdział. Zapraszam Państwa na drugą połowę
Ostatni, chyba że nadrobisz.
No właśnie.
finałowego spotkania Mistrzostw Świata.
My Polacy nie poddamy się. A ty przegrywasz Brazylią. Ej, widzę, on zaszedł tak daleko, a ze mną wygrać nie może.
Super interwencja Neymara. Przejął piłkę. Teraz Neymar.
Neymar.
No właśnie.
Dobra. Jeszcze ani Co?
Nic z tego nie będzie, przynajmniej nie tym razem. Offside.
A.
A mogło być inaczej. Była próba powrotu ze spalonego, no tylko wyszło nie fair.
Lewandowski u mnie wchodzi. Znaczy wszedł już.
Richarlison.
Pa.
Psuje to podanie Neymar. Źle zagrał.
Jak ty w ogóle grasz? Ty grać nie umiesz.
Wiem.
A patrz, jak daleko zaszłeś, a ze mną przegrywasz 2-0.
Piotr Zieliński.
I podam. I wyprowadzam do przodu.
Piłką Robert Lewandowski.
I pa! I nie macie.
Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację.
I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Co ty robisz?
Ja?
Wymanewrował rywala, ale to było ładne.
Ej, widzowie, ogólnie... Nie! Nie!
Vinicius Junior.
Jezus Maria!
I proszę Państwa, gol! Jeszcze jeden i uda im się wyrównać.
Co ja zrobiłem? 2-1 zrobiłem.
Piłka znowu w grze.
Jest.
Brazylia nabiera wiatru w żagle. Remis jest w zasięgu ręki.
Dobra, ty się tak nie ciesz, ty jeszcze jedną bramkę masz do nadrobienia. A ja zaraz ci trzecią trafię.
Dobre przerwanie akcji rywala.
O kurde.
I teraz próbuje rzucić. No, takim strzałem tego nie pokona.
Co ty zrobiłeś? Czemu ty tego strzeliłeś?
A co, nie można?
No ale tak z daleka ja bym jeszcze podbiegł.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
No i co?
20 minut. Pa, co ty mi robisz, co?
No i co?
Neymar ładnie za plecy obrońców.
Jak przegram, to rzucam tym o ścianę.
Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarza.
Dziękuję bardzo.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Jezus Maria, ale ty jesteś łatwy. Pa, ja jedną ręką cię pokonuję.
Prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego.
I pa.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Powracamy, widzowie, nam się coś ścięło.
Prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego. Robert Lewandowski.
Faul!
Na niekorzyść.
Faul, co to było?
Polska kontynuuje grę. Ale sędzia jednak cofnęła tę
No i widzisz, i sfaulowałeś mnie.
No i co?
akcję do momentu faulu.
Dawaj tam! Dobrze, tam właśnie.
Może teraz dobrze dograć do partnerów.
No i pato, kończę z tobą.
Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek.
Kurde.
Uwaga, wciąż groźnie, mimo wybicia.
Pa, faul, tam powiem.
Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Ławą atakują Brazylijczycy. Wiedzą, że czasu mają mało. Rozpaczliwie potrzebują teraz wyrównania.
Nie, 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 nie ma! Nie trafiłeś mi!
Aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola.
Bo ja przed meczem ulepszyłem Szczęsnego.
No.
Ale jedną bramę trafiłem.
Mieliśmy zagranie, ale zdecydowanie zbyt łatwo przechwycone.
Ej, a wy to jednak jesteście słabi.
I teraz wychodzą z kontrą.
To.
Mówiłeś, że będziesz skład ulepszać.
Będzie groźnie.
Nie ulepszyłeś.
No bo zapomniałem, no.
Pa, pa!
Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę.
Kurde. 2 minuty i 3. Koniec! Wygrałem.
Koniec meczu! To już oficjalne!
No
Proszę Państwa,
I co? Ciuciu, ale jeszcze będziemy
pierdziele.
mamy mistrzów świata!
jeden grali, nie, nie płacz.
Padają sobie w objęcia, a na ich twarzach jeszcze tak jakby maluje się pytanie, czy my to naprawdę zrobiliśmy?
Wygrana.
Tak, zrobiliście! Wygraliście mundial! Teraz możecie się cieszyć!
No bo mają z czego, Jacku. Okazali się doskonałą, zgraną ekipą, która od początku wiedziała, jak przegrać, no i po co.
Dobra, widzę, my się widzimy w następnym momencie.
I właśnie